Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco serdecznie w modowej krainie. Je, tak, jest to paczka modyfikacji, dwudziestu dwóch modyfikacji, na której będę grał. Więc jak widzicie, jest dwadzieścia dwie modyfikacje, już o tym mówiłem i tu już widziałem jakieś węże, musiałem chwilę szybciej wejść na to. Yy, nie wiem, nie jednego na razie jednak zabijał. No, no nie, no to wszystko mnie chce zabić, nie. Dobra, ja lepiej uciekam. I tak, no właśnie, co do, znaczy właśnie już powiem od razu, nie wiem jak to będzie właśnie z cięciami, może zacznę, znaczy może zacznę, może będę, no odejdź wężu, no, no jeszcze mnie zatruł, nie no, ja muszę go zabić, tylko żeby mnie nie zabił, bo to będzie już przegram, o, zabiłem go, ja chcę to zobaczyć, co to jest, a nic mi nie dał, żeby mnie właśnie nie zabił ten wąż, bo będzie problem, no właśnie, mm, <laughs> wszystko mnie zabija już na początku. Co do właśnie już powiem od razu, co do cięć, to może będą takie krótkie cięcia właśnie, jak, albo jak coś będę musiał odświeżyć Minecraft albo coś, bo jest to możliwe, że na przykład będę musiał odświeżyć Minecrafta, a więc no wszystko możliwe. Modyfikacje według mnie są fajne, no może będzie można grać, <laughs> bo w miarę długo, miałem nadzieję, że ta seria nie będzie miała z dwóch odcinków i się nie skończy. Nawet, że po prostu będą długie odcinki. Ale tak, no nie wiem, może tak z dwie, trzy łapki, <laughs> trzy, no dobra, trzy łapki w górę, może po tym odcinkiem niech będą, będę się cieszył. Okej, i tu zbijamy, miałem jakiś mod ściągnąć, chyba tylko zapomniałem, ale już nie będę ściągał. Bo bym musiał już znowu ściągać wszystko, nie wiem jak mam powiedzieć, na nowo. Dlatego, że no bym, po prostu mój nowy świat bym musiał utworzyć przez to, że by, no po prostu już nie chciało się wczytać niektóre rzeczy, a więc to także jest problem. <clears throat> Ale mam nadzieję, że zostawicie także łapkę w górę. Właśnie pod ostatnim odcinkiem ze Skywarsów było czternaście łapek w górę. Rekord jak na razie na kanale się cieszę. Trzy subskrypcje chyba wbiły także dzięki temu kana-, kanałowi, dzięki temu, dzięki temu odcinkowi. A więc naprawdę się zaskoczyłem i się cieszę. Miejmy nadzieję także, mam nadzieję, że ta seria także się w miarę przyjmie. I tak, odcinki właśnie, już to powiem także na początku, że będą gdzieś do, no nie wiem, no max dziesięć minut, siedem dziesięć i dwie łopaty zrobiłem. No i właśnie takie odcinki będą, będziemy bardziej zwiedzać. Na początku mogą być już takie na razie nudne odcinki, ale mam nadzieję, że nie będą. Co to jest? Przyda mi się jakieś jedzenie, więc konia zabiję. A nie, to zebra. A, nie ma... A, no, skóra, no, skóry nie chciałem z zebry.
On mnie tak śledzi, widzicie, on mnie śledzi. Ja, ja go nie będę tykał, bo mi się tykał, bo mi się wydaje, że, że to, że to się źle skończy, naprawdę. No właśnie będą także właśnie jakieś takie cięcia, znaczy cięcia. Takie momenty, o kurczaki, takie momenty właśnie, że ja na przykład coś śmiesznego powiem, chociaż rzadko to się zdarza, to właśnie będzie taki facepalm albo coś tego typu. To właśnie tak, żeby już jak montować zaczynam, to już muszę jakoś tam w miarę porządnie zmontować. Zabij się, zabij się. No, zabić go nie mogę, on jest jakiś niezniszczalny. A te, ciebie mogę? Tak, mogę. No, tamten jest niezniszczalny kurczak. Będzie trzeba jakąś bazę wykopać, ale jeszcze może sobie trochę pochodzę. O, pta, ptaszełek.
Say what?
Dobra, mamy tu więcej koni. Tak, to konie. Mogę ich zabić, mam nadzieję, że coś wypadnie. No, sama skóra. Skóra i kości. <laughs> Dobra, sobie... Już myślałem, że mięso wypadło. Dobra, sobie tego jeszcze zabiję. Dobra, mam pięć skóry. Będziemy mogli sobie zrobić jakiś hełmik, czapeczkę czy coś. Aby co, są jakieś tam dungeony. A więc będziemy w razie czego, nie wiem. <gasps> No nie. Jedno serduszko. Nie, no dobra, ale sobie już pierwszą rudę wykupujemy, jak widzicie. Wykupujemy naszą, nasze pierwsze rudy na nowej paczce modów. Jej. A więc tak, według mnie seria może być fajna, live'ów raczej nie będzie z tego, no bo naprawdę komputer mi nie pójdzie, ale no... Nie, znaczy, że nie będzie działał. Ale na razie jest dobrze, tak czasami spoglądam także na usyt memorii. I jest to koper, tak, mamy koper. Nie taki koper do jedzenia, tylko taki koper, nie wiem, koper, ruda, kopru, koper, koper. Wiedziałem, co to jest, ale już zapomniałem, naprawdę. I chyba będę musiał zjeść tego kurczaka, no bo jedzenia nie mamy. No początek ja już przeg- przegrywam. I już ginę. Zastanawiałem się właśnie także nad serią. Na początku miała być se... Zostaw mnie. Na początku miała być seria właśnie... Patrzcie! Kliknąłem na królika i pojawił mi się Choose Your Pet's Name. Dobra, weźmiemy go... E, e, krolik. Krolik będzie. To będzie mój krolik. Patrzcie, mam na głowie królika. Patrzcie, mój krolik. Nie wiem właśnie, co to daje. Jump boosta żadnego nie daje, tylko nie wiem właśnie, czy jak sko nie skoczę... Myślałem, że jak skoczę z wysokości, to przeżyję, ale dobra, musimy zrobić cięcie, aż tam wrócę i odebiorę ten temat, więc zrobimy sobie cięcie. Dobra, jestem już koło tego i powiem, że na drodze znalazłem jakieś grave plate i to zniszczyłem, był taki Bonnie i Rotten Flesh, no, no to chyba bon, to każdy wie, co to jest. Dobra, niszczymy to. No, królik, odejdź, krolik, przepraszam. Dobra, mam swoje itemy, więc to jest naprawdę fajne, że jak ginę, to mi itemy zostawiałem. Także mam tak właśnie, takie właśnie checkpointy, jak widzieliście. Krolik, wracaj do mnie, krolik, krolik, chodź krolik, chodź, krolik, chodź, wracaj, <laughs> krolik. Mm, krolik, dobra, krolik, wracaj, krolik. No krolik, nie chcę wrócić. O, dobra, wrócił, nie. Krolik, krolik. A, on wychodzi, jak na niego kliknę, dobra. <clears throat> To idziemy z krolikiem, krolikiem przez świat. Patrzcie, oni walczą, oni walczą, patrzcie. O, mam zooma także, patrzcie. Ty, dy, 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 Dobra, już nie. Mam już garlik tego. Nie mogę z tego. Dlaczego nie mogę tego jeść? Przecież to jest czosnek. Ej, coś, coś, coś nie pasuje, ale dobra. <clears throat> Tak, naprawdę, już mamy pełno jakichś takich... Nie leder, leder to skóra. Mamy już pełno jakichś takich yy, tych... Kwiate, kwiatełów, kwiatuszków, nie wiem. I na tej górze byśmy mogli zamieszkać, ale na razie lepiej nie. Jeszcze sobie tu pozwiedzam, czy coś nie ma. O, ten. To jest struś. O, patrzcie, mamy tu strusia. Widzicie, jaka to pacz, fajna paczka jest? Tak ma, nie ma za dużo modów, a mi się i tak podoba. No, pierwszy raz mogę zrobić taką fajną serię z modami. I nie, nie będzie... Jakby co, to jest jedna nowa seria, właśnie ta seria z survivalu. Yy, survivalu z modami. Naprawdę się cieszę, dobra, sobie sprawdzę, że będziemy musieli zaraz kończyć, ale no jeszcze spoko, bo jest osiem minut już. osiem, ale z przerwami. Co to jest? Mol. Uciekł. Wszyscy mi uciekają, to jest niesprawiedliwe. Dobra, mamy tu kurczaka. Dobra, mamy jedzonko. O, mam drugiego kolejnego kurczaka, dobra, mam kolejne jedzonko. Tak, no właśnie, to odcinek będą właśnie takie bardziej takie bez cięć, ale może takie cięcia krótkie będą. Dobra, tego może zostawię. Dobra, jestem, już cięcie musi, musiało być. Na pewno, bo coś się stało, ale... Dobra, spoko. Ale, ale, dobra, szybko kończymy, bo już jest noc. Wkopiemy się tu, nie wiem jakie są moby, czy silne, czy nie. Tu będzie nasza pierwsza baza. Złożymy sobie tu pierwszą bazę. Zapomniałem escape'a kliknąć w Minecrafcie i... Teraz mogą właśnie takie cięcia krótkie i się mojego głosu nie słychać, a więc przez to także kończę, ale dobra. Tworzymy nasz pierwszy crafting. I dobra, drzwi muszę sobie zrobić. O, drewno mi nawet wystarczy na drzwi, a więc zrobimy sobie nasze pierwsze drzwi. <clears throat> Tak, już właśnie ten odcinek miał się kończyć. Dobra. Pyk, pyk. A więc tak, kończę przed domem. Dziękuję za obejrzenie, tak naprawdę nic nie widać. Na chwilę pojaśnię. Dzięki, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. To jest nowa seria z modami, a więc tak. Dzięki za odcinek, a więc nara. Cześć.